Siemaneczko kochani, ogólnie mega mi się nudzi, więc stwierdziłam, że wam e, kolejny raz pokażę e, moje gniotki, tylko tym razem e, to będzie coś takiego, że ojej. I pokazuję i o nich tak dłużej opowiadam. No i od razu będą też ocenki, e, jak bardzo mi się podoba, e, że w sensie jak się go zgniata, wygląd, więc będzie właśnie coś takiego, bo mam e, dwie jakby takie e, przedziały, czyli, e, czekajcie, bo tu mam źle zrobione, nie lubię tego, mam tak źle zrobione. E, bo będzie takie kilka, czyli takie jakby gniotki pierdółkowe, gnio-, gniotki pierdółkowe lub kosmetyczne i też te duże gniotki. Gniotki pierdółkowe to mam na takiej tacce, a e, gniotki takie duże to mam w takim koszu i z taką bardzo dużo, bo mega on jest ciężki. Więc zaczniemy sobie, bo wiecie, będę raz to, raz tamto i zaczniemy sobie na początku od mojego znienawidzonego gniotka, czyli tego gniotka. Nienawidzę go, znaczy <sighs> on jest po prostu okropny. Nie dość, że jest, czekajcie, taki cienki, gniecie go się praktycznie w ogóle, no zobaczcie. Tak średnie. Tu ma jeszcze takie mega twarde coś, co mi się w ogóle nie podoba. I też ogólnie wygląd, no to takie mocne cztery na dziesięć bym powiedziała. No i e, wygląd cztery na dziesięć, e, a e, zgniatanie się, no to też takie solidne trzy na dziesięć już bym dała. I teraz tak patrzę, bo mam włącz... O, czekajcie, widzicie? Jest tutaj taki cień, a u mnie e, to też widzę takiego pączka jakby. <laughs> Cute. E, dobra, no to to jest właśnie ten gniotek. Teraz duży gniotek. I to jest, co jest? I to jest wojanek. Mam takiego gniotka u siebie. Nie robiłam na niego tutorialu, bo em, ogólnie, no... Em, nie chciałam się, bo to było takie spontan, takie, a może zrobię gniotka wojanka? Robię. I e, tak powstał ten gniotek, ale oczywiście mogę wam zrobić, jeszcze dla was zrobić takiego gniotka pomarańczowego. Też by to fajnie wyglądało. No i ogólnie wygląd wojanka jest tutaj piękny, dziesięć na dziesięć wręcz da. E, jak się zgniata, jest na pewno dużo miększy od mojego gniotka Coli, a ona jest mega twarda, bo to był mój pierwszy gniotek, więc tu bym dała też, tu bym dała dziewięć na dziesięć. Korek to jest akurat taki gorszy troszkę, więc korek to akurat taki średni, ale sam gniotek dostaje ode mnie ocenkę dziesięć na dziesięć. Dla, dlatego lecimy z kolejnym gniotkiem. Kolejne jajko to jest z um, bli, blind boxów, jakieś saszetki niespodzianki i to jest po prostu zwykłe jajko. No ogólnie na niej się nie zapracowałam za bardzo, no bo jest całe białe i tylko te żółtko ładnie wygląda. I no co? Zgniata się tak normalnie. No i e, też wygląd nie zachwyca, no bo to nie jest coś wow, ale no taka sześć na dziesięć, bo nie jest on niefajny, ale nie jest też za fajny. Dlatego takie sześć na dziesięć. Kolejne będzie telefon. Yy, Apple, <laughs> bo, chcia, bo chciałam powiedzieć marki, tak myślę, yy, jabłuszko? Nie, Apple, no Apple. Yy, różowe takie.
Ocenka to będzie taka siedem na dziesięć za zgniatanie. Ogólnie mega fajna, a wygląda takie, no pięć na dziesięć, no to zwykły telefon taki. Nudny taki. Bo pani na plastyce właśnie mówiła, bo szkicowaliśmy w piątej klasie, no i pani powiedziała, że następny raz, na następne zajęcia musimy coś przynieść i żeby to nie był typu telefon, T T, no bo no, nudne to jest jakby. Ale dobra, lecimy z kolejnym. Kolejny to jest ten pieniążek. Kocham go, to jest mój ulubiony mini gniotek. Bo zobacz. Bo on się gniecie tak cz, cz, i się nadmuchuje powoli. E, wygląd, no tu mi ta S ka trochę nie wyszła, tu nie ma. Wygląd to dałabym siedem na dziesięć, no dobra, osiem na dziesięć. A e, sam, e, samo zgniatanie się dziesięć na dziesięć, po prostu kocham. Kolejne to jest e, duży mój gniotek, bo to jest Instax fioletowy. Oj, oj, oj. To są dwa gniotki tutaj i szczerze mega mi się ten wygląd dałabym... Nic tu nie jest tak naprawdę. No mogłabym zrobić tył, ale no wiecie po co. Ogólnie wygląd dałabym dziewięć i pół. No coś mi w nim brakuje, ale ogólnie dziewięć i pół. I e, samo zgniatanie się... Za zgniatanie też bym dała dziewięć i pół. E, kolejne to jest... Hmm, Pompompurin, to też z Blind Boxa. Nie pamiętam, e, jeden Blind Box był na plaży, a drugi z siostrą. Bo, no dobra, od razu wam pokażę dwa. Hello Kitty i Pompompurin. <laughs> No to na początku Pompompurin. Dobrze to mówię? Zgniatanie się dziesięć na dziesięć, wygląd no takie sześć na dziesięć, sześć i pół. No bo no za ciężkie to to nie jest do zrobienia. Więc kolejne Hello Kitty. Tu trochę gorzej się zgniata, bym dała siedem. Wygląd, no to też szóstka, tak sześć i pół, tak jak wcześniej. Co mamy? Kolejne to jest twoje pięć minut trzy. Zgniata się, posłuchajcie. To ani nie jest twarde, ani nie za miękkie. A zobaczcie, jakie fajne. Wow, ale fajna ta piątka wygląda. Wow. Uh, uh, uh. <laughs> Ani to nie jest takie twarde, ani takie miękkie, ani nie robi... To jest takie pół, pół. Bo to się tak nie nadmuchuje jakby, ale ogólnie sam wygląd jest ładny. Sam wygląd bym dała osiem, osiem na dziesięć, a zgniatanie się to takie sześć na dziesięć. Kolejne, no to jest może... A może ten gniotek? To jest Stitch, gdyby ktoś nie wiedział. Ten gniotek ogólnie e, fajnie się zgniata. Zgniata się jak Oreo, tylko jest troszkę e, chudszy. Za zgniatanie bym dała ogólnie e, osiem na dziesięć. Wygląd też osiem na dziesięć, ale minus jest taki, bo dałabym to dziewiątkę, bo ładny jest. Ale e, daję ten minus, bo tu jest dziura, o, oczywiście na tych uszach i tu jest takie coś. Więc to jest takie akurat średnie, ale zgniata się fajnie. E, kolejne będzie może z jakichś mini gniotków. Wiem, dam wam kolekcję. Kolekcja pięknych e, błyszczyków z Diora. Czekajcie, no o.
O, takie fajne. E, bo ogólnie e, ten wymyśliłam sama, bo e, myślałam sobie, ej, zrobię jakiś swój taki błyszczyk. I e, pomyślałam sobie, może takie bardziej, e, a, a nie będę mówić, a nie będę mówić, może wam to nagram kiedyś. No i to jest nawet podpis- podpisane Nika Nikita, Lip Glow Oli, coś tam, coś tam. Tak się zgniata jeden, tu brązowy, on ma taki piękny kolor, mega on mi się podoba. Tu mega fajnie się zgniata. Tam to wcześniej to było takie zwyczajne. Kolejne to. Wyglądowo on jest po prostu cudowny, cudowny, zgniata się tak, no tak fajnie. I pierwszy, czyli różowy. On tak samo jak pieniążek zgniata się tu i nadmuchuje się. I za c- całą tą kolekcję dałabym ogólnie mm, dziewięć na dziesięć, oprócz tego gniotka, bo ten mi trochę <laughs> nie wyszedł. Całą kolekcję dziewięć na dziesięć, wygląd, o Boże, dziesięć na dziesięć, kocham te gniotki. E, co dalej? Też jest jakiś mały, o nie ściemnia się, kurczę. To nagrywam pod takim dachem jakby. Dachem? No, pod sufitem, dachem, kurczę. Sufitem. E, tutaj mamy taką pszczółkę. Ogólnie jest bardzo ładna, tu trochę poplamiona, bo wtedy farbami malowałam. Ogólnie sam wygląd dałabym dziewięć na dziesięć. Zgniatanie się to takie siedem i pół. Ogólnie fajnie, bo ma ta pszczółka jeszcze siostrę bliźniaczkę. E, dobra, kolejne też z małych. Damy ten, a chciałam powiedzieć róż. <laughs> Ta maskara z Sky High od Maybelline New York. Zgniata się mega fajnie, dałabym ocenkę, e, za zgniatanie się dałabym taką ocenkę, no może, czekajcie. Dałabym dziesiątkę. A, em, albo nie, dobra, dziewiątkę, bo to nie jest aż tak fajna jak inna, ale tu dziewiątka. A za wygląd dziewiątka, uwielbiam. Mm. Kolejne będzie z dużych, bo em, dużo na, nam tych gniotków zostało. Kolejne to jest Crumble Cookies. Takie fajne Crumble Cookies. I mamy tutaj dwa cookies. <laughs> Wow. Mamy Oreo i takie coś. I chodzi w tym o to, że ta dziura to jest dziura i to jest krem i to jest krem, wiecie, to jest wszystko przemyślane. Pierwsze to jest takie, one mega fajnie się zgniatają, od razu mówię. No nie pada, no. Ej, może tęcza będzie. A nie, bo to nie burza. Nieważne, bo wiecie, świeci słońce i, i są ciemne chmury i pada, więc no. Mega fajnie. dziesięć na dziesięć ten gniotek wygląd. No takie... Dałabym siedem na dziesięć. Kolejne to Oreo. Tu dużo mniej waty da. O, słoneczko, tak! O mega, zobaczcie, jaki ładny widoczek. Wow! Jeszcze tak ładnie pachnie. Mega lubię.
I pada deszcz. Deszcz. Fajne. E, dobra, zamiast a sobie przewietrzę, a co mi tam? I tu są wszystkie moje gniotki. I tutaj pan. Tu są wszystkie moje gniotki, więc jeszcze, kochani, dużo, to dużo zostało. Więc lecimy dalej. Dobra, y, skończyłam na Oreo. Jest Oreo, nie widzę go. Ogólnie e, popsułam pudełko też, więc ekstra, po prostu super. I zniszcz, popsułam te pudełko, co e, pakowałam zam- fałszywe zamówienia. E, więc e, ekstra, zarąbiście. I ogólnie zgubiłam gniotka Oreo. Znalazłam, ojojoj, leżał na biurku i wygląd to takie pięć i pół, dobra, pięć. Tu jest dużo i to dużo mniej waty, ale też bardzo dobrze to się zgniata. Ocenka za te gniotki to jest dziesięć na dziesięć. Ja po prostu, sorry, ale ja nie umiem dać jakiejś gor-, ojojojoj, jakąś gorszą ocenę, bo naprawdę super one się zgniatają. Kolejne to będzie też duży. I a dobra, wezmę takie, jak się mówi, nie trio. A dobra, po prostu para. I to jest czekotubka czekoladowa i e, czekotubka mleczna. I e, słuchajcie, ja wymyśliłam piosenkę z, z moją klasą czwarta A. <laughs> Bo teraz jestem piątej i niestety nie jest ten sam skład, ale z, do tego gniotka wymyśliłam, wymyśliliśmy super piosenkę. I e, reklamę, piosenkę na reklamę. I to jest czekotubka, du, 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 czekotubka, du, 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 du. Super reklama, co nie? No i tu mamy jeszcze mleczną, ojej, mleczną czekotubkę. Ona jest akurat twardsza, ale ona ma tył, więc wiecie, tu tym bardziej dodaję. Ona jest twardsza, ta nie ma tyłu, a jest miększa. Czyli przeciwieństwa twarda i ma tył, miękka i nie ma tyłu, więc perfekt. A, jeszcze tu odpada, tu jest oddzielnie przyklejone, no kocham. Ogólnie za tą czekotubkę dałabym takie całkowitą ocenę y, całej tej czekotubki to bym dała takie sześć i pół, a ta też sześć i pół tak naprawdę, no bo tu jest twardsza i to jest takie średnie. Wygląd też ła- wygląd ładna. Tutaj e, wygląd ładna, ale mięk, dużo miększa. Dlatego idealnie według mnie sześć i pół. Obydwa gniotki. No i teraz mamy tutaj mini gniotki. I <laughs> ja wam z jednym opowiem taką historię. No tak naprawdę z dwoma. E, dobra, na początku ten e, baton ekipy. On jest akurat mega turbo twardy, dlatego no średnio. Ale wygląd dałabym solidne osiem na dziesięć. No jak się zgniata, no to takie sześć na dziesięć. Ale ten gniotek to był mój trzeci gniotek, dlatego też taki, wiecie, twardy. Ale Ten gniotek robiłam z mojej ex-B F F, wtedy kiedy jeszcze byłyśmy B F F, a ten gniotek, nie wiem nawet, jak to się stało, ale robiłyśmy, em, robiłam z mojej ex-B F F, ale po tym, jak już w sensie nie byłyśmy B F F i trochę ja miałam takie, hmm, <laughs> wiecie, tak średnio już lubiłam, ale w sensie e, chodzi o to, że ten gniotek robiłyśmy wtedy, że ona do mnie nagle przyszła do domu i a, fajnie robię gniotka. Taki what the fuck, no ale no dobra. <laughs> Wiecie, bo ten kaktus robiliśmy, robiłyśmy wtedy, kiedy już tak średnio się już kolego, przyjaciółkowałyśmy. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, ale dobra, jak się zgniata. Ej, fajnie się zgniata je dwa naraz. Ten się fajnie zgniata, wygląd ładny. Ogólnie bym dała ym, y, za całkowity gniotek osiem na dziesięć, ale zrobiłam go z moją ex-B F F, dlatego będzie siedem na dziesięć. Niżej, niżej. E, później Snickers ogólnie wyglądowo to taki średni, taki no zwyczajny. E, ogólnie bym dała siedem na dziesięć, ale przez to, że jest robiąc moją, był robiąc moją ex-B F F, to daję sześć na dziesięć. Dziękuję bardzo, nie muszę nic mówić. <laughs> Dobra, kolejne to jest pizza. Pizza. Pizza to jest chyba mój czwarty gniotek z tego, co pamiętam. Czwarty lub piąty, nie pamiętam. I ona się mega fajnie gniecie. Nawet jeżeli ona ma taki cienki spód. A przypomnijmy, jak wygląda pączek. Mają jeden tylko spód. Ale jaki rozma- rozmiar ma pizza, a jaki ten pączek. Dlatego ona dużo lepiej można tak robić, można tak robić. Zepsułam ją? Nie, dobra. I ogólnie wygląda mega ładna, więc całkowity gniotek daje osiem na dziesięć, ale też go robiłam z mojej ex-B F F, dlatego będzie siedem i pół, bo akurat ten mi serio się podoba, bo trochę ja go robiłam i trochę z mojej ex-B F F. Ale dobra, kolejne będzie mój pierwszy gniotek. A nie, to czekajcie, to... A nie, to zła kolejność, no, ale no trudno. Pierwszy mój gniotek to jest taki wielkanocny. Za to, że to jest taki mój pierwszy gniotek, no to ja bym dała takie solidne, no osiem na dziesięć. Wyglądowo, no to też takie, wyglądowo to um, w sensie takie siedem na dziesięć, zgniata się no tak średnio. Za zgniatanie daje takie sześć na dziesięć, ale za to, że jest to mój pierwszy gniotek, mam y, od tego się, y, od tego powstała cała moja pasja. To, to takie, no, fajne. I daję dziewięć na dziesięć, o, podwyższyłam. Kolejny to jest mega ładny gniotek, ale zrobiłam go na totalnym spontanie do Blinkboxa. To jest, było nawet Blinkbox Makeup. Ten krem coś tam Lange. Ogólnie gniecie się. Za zgniecenie, jak się gniecie daje, to um, daje ogólnie ocenkę dziewięć na dziesięć. Wygląd hmm, osiem na dziesięć, ale tył, ty, ten tył dałabym dziewięć na dziesięć za wygląd, ale ten tył to już nie ma szans. Ale ogólnie sam gniotek mega fajny. I zrobiłam go właśnie do tego blind boxa make-up. Kolejny gniotek to będzie, a to takie już zwyczajne.
Po prostu takie z blind boxów, ten, ten, ten były z blind boxów, a ten to taki, to chyba drugi był mój gniotek w ogóle. Więc takie średnie. Ocenka ogólnie, no to, no wiecie, to tak o, robiłam na kanon, dlatego też takie średnie, ale mamy tu Pushina. Pushina, kostkę. Mojej siostrze się on mega podobał. Mi też się on mega podobał. On ma jeszcze arbuzika i e, pizzę, dlatego ogólnie też jest mega cute, kawaii. Bo mega cute. I daję ocenkę, no sześć i pół na dziesięć. sześć i pół to dobra y, liczba i y, co ja mam? Mm, z mini gniotków to wszystko. Z mini gniotków to wszystko. Teraz pozostały nam same duże gniotki. E, bo ogólnie czekajcie, bo ja się pomyliłam trochę. Bo mój pierwszy gniotek, to jak dobrze wiecie, to ten. Mój drugi gniotek to... Albo dobra, albo może ja źle liczę, no nie wiem. Ale mój jeden z pierwszych gniotków, nie, drugi gniotek, to jest ten. Tak, to jest ten, wow. I też e, takie te, em, jak jest e, na filmach długich te takie jakby coś, że mm, no po prostu możecie sobie zmienić, że ma być jakieś to takie, ma być to takie wow, ma być takie, ma być takie, ma być takie. Wiecie, możecie zmienić. Ja na przykład maluję swoje em, profilowe na film. No nie wiem, jak to się nazywa. I e, w jednym, e, kiedyś tego nie wiedziałam i ja robiłam i miałam coś takiego, jak pokazywałam swoje gniotki wszystkie, ale ogólnie widzę minus. I tu spory minus. Co to za kolor i co to tu za kolor, ale ogólnie też taki mega ładny. Ym, zgniatanie, no to jest takie średnie. To bardziej na tym by się lepiej spało niż zgniatało, dlatego daję e, ocenkę ogólnie osiem na dziesięć, bo fajny gniotek, podoba mi się. No i dobra, nastał czas, mój nowy, najulubieńszy gniotek. Czy ja muszę coś mówić? On jest po prostu piękny. Muszę go uformować, kurczę. Ej! O, ogólnie jest śliczny, zgniata się dziesięć na dziesięć, wygląd dziesięć na dziesięć, a nie muszę nic mówić. Ja wszystko już powiedziałam, to co miałam. Jeden z cięższych gniotków do zrobienia. Wiecie, jak mi ciężko było to zrobić? Bo to wiecie, no Jezu Nikolaj, ale ciężkie. Zrobić trójkąt, drugi trójkąt, coś takiego, coś takiego, coś takiego, no mega ciężkie. Ale nie, po co ułatwić sobie i to zrobić na kawałki? Nie, nie ma szans. Ja to robiłam tak, że to było to, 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 było łączone ze sobą. Tak, było to łączone. Ogólnie jest mega zniszczony ten gniotek, on też jest trochę taki starszy. No i um, ogólnie fajnie się zgniata, jest taki mięciutki, tak jak Oreo i e, daję jemu za zgniatanie ogólnie ocenkę siedem na dziesięć, wygląd też siedem na dziesięć. I teraz Oreo, mój ulubiony, no, no mój em, na top ulubiony, mi, mi, o matko, mój y, taki jeden z ulubieńszych też gniotków to jest Oreo. To też jest taka poduszka, ale to jest taka miła poduszka. Ja zawsze robię tak.
I później się napompowuje. E, cały gniotek dziesięć na dziesięć, zgniatanie dziesięć na dziesięć, dziękuję. Mm, kolejny to jest bubble tea. Fajny jest ten gniotek. Zgniata się dziesięć na dziesięć się zgniata. Słomka, no taka twarda, ale no wiecie, słomka jak to słomka. Ogólnie cały gniotek za wygląd by miał dziewięć na dziesięć, ale ten ko-, bo to by miał być kolor lawendowy, taki jak tamta ściana. Pokazuję wam. Tamta ściana miała, tamta ściana jest lawendowa. Ten gniotek też był lawendowy. No właśnie, był, bo zmienił się na taki szaro-biały, szaro-biały dosłownie. Więc to jest akurat takie średnie. No, bardziej to już pasuje do tego grzejnika niż do tej ściany. Ale dobra, no ocenka to taka mocna... Hmm, no nie wiem. Siódemka. Kolejny gniotek to na początku niedoceniany gniotek, ale później e, okazało się, że to jest mistrzostwo świata. Crayola Crayons. Zgniata się dziesięć na dziesięć, wygląd dziesięć na dziesięć. No to myślicie, ej, jak teraz dajesz taką dobrą ocenę, to co ty mówisz, że takie średnie to jest? Bo tu mi wylatywała wata. Bo ja to powinna obciąć i dopiero tu zakleić i tu przykleić. Ale nie, ja to namalowałam tak i wycięłam, że tu pyk, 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 wycinam, paseczek dorabiam i e, tutaj jakby, w sensie to nawet też mi odpada, Jezu. I tu wystawała wata i na początku jak, jak gniotę, to wypadała tu wata. Teraz też trochę wypada, ale wiecie, ja już tu nie patrzę. I ogólnie dziesięć na dziesięć ten gniotek. Kolejny telefon, tym razem składany. Miałam kiedyś taki telefon składany, tylko to nie był gniotek, tylko taki po prostu do zabawy. O taki. Oddzielnie tu słabo zgniata, tu słabo zgniata. Ogólnie wygląda tak wygląd. Też mi ten mazek tutaj, tu też miał być lawendowy. Też źle to wygląda. Um, ocenka za wygląd. No nie wiem, no takie pięć na dziesięć. Ale jak tak, to się fajnie gniecie. Ale daję ogólnie za zgniatanie ocenkę, no tak mniej więcej sześć na dziesięć. Kolejny gniotek, już się spieszę, pozostały tylko cztery gniotki. Bez tego. Tutaj są zasole, zasole. To jest chyba mój trzeci gniotek, czwarty, czy, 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 czy drugi może, nie wiem. Tak on wygląda. Czekajcie. Czekajcie, no halo, halo. Ogólnie mega ładne, jest, nie powiem, że nie, ale już zniszczony trochę, bo to jest stary gniotek. Ale ogólnie sama ocenka gniotka dziewięć na dziesięć. Zgniatanie to będzie takie osiem na dziesięć, bo wyglądało dziewięć na dziesięć, bo bardzo ładny. No i co, dobra, kolejny. Mój pierwszy, no mniej więcej pierwszy. Pierwszy, mniej więcej, gniotek. Coca-Cola, on, ona jest mega turbo twarda. Po prostu Teraz jest miękka, bo papier już, już jest taki też miększy, ale ona kiedyś była taka twarda. I tutaj też taka puszka i czekajcie, gdzie to było? A, kiedyś to jeszcze mogę zrobić takie czk. Ale no teraz nie, bo już to zakleiłam, bo mnie denerwowała i tak nieładnie odstawało. Odstawało, więc... Od... A, ocenka, Jezu, ja już to odłożyłam. Ocenka osiem na dziesięć, bo fajne. Mój kolejny ulubiony gniotek, bo ogólnie te dwa gniotki są moje ulubione. I jeszcze Oreo. I e, krejony. No ogólnie fajny jest ten gniotek. Kiedyś mi się on mega, mega, mega turbo podobał. To jest cukier. Cukier biały diamant. On jest po prostu piękny. Zgniatanie. No teraz trochę gorsze, ale i tak dziesięć na dziesięć. Wygląd dziesięć na dziesięć. Dziękuję. Jedno z większych i grubszych gniotków to jest Mochi od Misty, e, Exotics Funds, coś takiego. E, i vegan. Tak ładnie, fajnie ten napis wygląda, że to takie, to i to. Ogólnie Mochi mega ładnie e, namalowałam, podoba mi się. To oczywiście cała biała kartka Nika Nikita. Tak wygląda. Aż mi się nie mieści w kadrze. O tak, już mi się nie mieści, ale tak muszę. Wygląd dziesięć na dziesięć, zgniatanie, no to już będzie taka ósemka, bo ciężko to się gniecie. I ostatni gniotek to jest Stanley. Ogólnie on jest zniszczony, ja wiem. Brzydko to wygląda, ja wiem, ale kiedyś może odnowię e, ten gniotek. Boże, miałam tego nie zgniatać. A! Bo on robi takie dziury, jak zgnieciesz, no i to takie średnie. Kiedyś to był dziesięć na dziesięć totalnie, ale to też jest jeden z większych gniotków. Dlatego za wygląd daję dziewięć na dziesięć i też te logo za dużo zrobiłam, bo to ono powinno być gdzieś takie. A ja zrobiłam takie. Ale no dobra, łapka też taka latająca. Więc ogólna ocenka gniotka to osiem na dziesięć, osiem i pół na dziesięć. E, jak się zgniata, nie powiem. <laughs> No, czy dobra, dobra, nie to, że nie powiem, ale po prostu nie zgniata się tego gniotka, bo widzicie, jak on się psuje. Kiedyś to go zgniatałam, bo wiecie, jakby było więcej waty, to nie byłoby tego problemu. O, tu jest tak średnio mało waty, dlatego wiecie, tego się nie zgniata i ogólnie ocenka no to osiem i pół na dziesięć i pokażę wam, jak wygląda cały ten burdel. To są moje wszystkie, wszystkie gniotki. I teraz je będziemy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, raz, dwa, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. Mam czterdzieści sześć gniotków. czterdzieści sześć i czterdzieści siedem, no. Albo policzę. Albo czterdzieści sześć, albo czterdzieści siedem. To tyle, kochani, na dzisiaj. To tyle na dzisiaj, papaki!